Dzień dobry wieczór, witajcie moi drodzy w ten styczniowy wieczór, przynajmniej u mnie, kiedy nagrywam ten film. Firma Tauron, której jestem klientem, opublikowała właśnie nowe ceny energii elektrycznej na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. W tym filmie Wam je przedstawię. Wszystkie ceny, które będę podawał, są cenami brutto, czyli uwzględniającymi podatek. I tak, w strefie G jedenaście cena za jedną kilowatogodzinę to siedemdziesiąt siedem groszy. Cena dystrybucji tej energii to trzydzieści sześć groszy, czyli łączna cena jednej kilowatogodziny w taryfie G jedenaście w Tauronie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego to złoty i trzynaście groszy. Taryfa G dwanaście, czyli taryfa, kiedy energia elektryczna w godzinach nocnych i w dwie godziny w ciągu dnia jest tańsza, a w pozostałych godzinach jest droższa. To tak. Strefa dzienna, czyli tam kiedy, wtedy, kiedy energia elektryczna jest droższa, to jedna kilowatogodzina osiemdziesiąt siedem groszy, dystrybucja czterdzieści groszy, łączna cena jednej kilowatogodziny złoty dwadzieścia osiem, zaokrąglając do dwóch miejsc po przecinku. Strefa tańsza to cena jednej kilowatogodziny sześćdziesiąt jeden groszy, cena dystrybucji to dwanaście groszy, czyli łączna cena jednej kilowatogodziny to siedemdziesiąt trzy grosze. <clears throat> Taryfa G dwanaście W to jest taryfa, kiedy w weekendy, dni ustawowo wolne od pracy oraz w godzinach nocnych i, w ciąg-, i przez dwie godziny w ciągu dnia cena energii jest tańsza, a w pozostałych godzinach jest droższa. I tak. Strefa pierwsza, szczytowa, czyli wtedy, kiedy energia jest droższa. Cena jednej kilowatogodziny to dziewięćdziesiąt siedem groszy, cena dystrybucji to czterdzieści pięć groszy, czyli łączny koszt jednej kilo, ko-, łączny koszt zakupu jednej kilowatogodziny w tej strefie to złoty czterdzieści jeden. Strefa druga, czyli wtedy, kiedy energia elektryczna jest tańsza, to cena jednej kilowatogodziny sześćdziesiąt jeden groszy, cena dystrybucji to jedenaście groszy, czyli koszt zakupu jednej kilowatogodziny w tańszej strefie w taryfie G dwanaście W to siedemdziesiąt dwa grosze, czyli połowa tego, połowa tej kwoty, co w strefie droższej. Więc tutaj, jeśli ktoś ma taryfę G dwanaście W, a my właśnie taką mamy, to warto bardzo pilnować i zużywać energię elektryczną tylko w tych godzinach, kiedy jest ona tańsza, czyli w weekendy, dni ustawowo wolne od pracy, w godzinach nocnych oraz w godzinach Między trzynastą a piętnastą w ciągu dnia. <clears throat> No i taryfa G trzynaście, strefa pierwsza osiemdziesiąt cztery grosze jedna kilowatogodzina, dwadzieścia osiem groszy dystrybucja. Cena łączna kilowatogodziny to złoty dwanaście groszy. Strefa druga, czyli ta najdroższa, cena jednej kilowatogodziny złoty siedemnaście, cena dystrybucji czterdzieści sześć groszy, cena jednej kilowatogodziny złoty sześćdziesiąt trzy, no kosmiczna wartość. Strefa trzecia, najtańsza w tej taryfie, to jedna kilowatogodzina koszt sześćdziesiąt cztery grosze, dystrybucja to tylko dziewięć groszy i łączna kwota zakupu jednej kilowatogodziny w G trzynaście w strefie trzeciej to siedemdziesiąt trzy grosze. Gdybym miał tą taryfę, również tutaj bardzo bym pilnował, żeby pobierać najwięcej energii elektrycznej w strefie trzeciej. I teraz uwaga, takie ceny energii elektrycznej będą obowiązywały od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ponieważ do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku obowiązuje pakiet osłonowy i maksymalna cena energii elektrycznej w każdej taryfie to pięćdziesiąt groszy netto, czyli sześćdziesiąt dwa grosze brutto. Jeżeli uwzględnimy pakiet osłonowy, <clears throat> to zobaczcie. Ceny energii elektrycznej uwzględniające pakiet osłonowy obowiązujące do końca września dwa tysiące dwudziestego piątego roku będą wyglądały następująco. Taryfa G jedenaście dziewięćdziesiąt osiem groszy, taryfa G dwanaście złoty i dwa grosze oraz w taryfie dziennej i siedemdziesiąt cztery grosze w taryfie nocnej. St-, y, taryfa G dwanaście W <clears throat> złoty siedem groszy w strefie pierwszej szczytowej i siedemdziesiąt trzy grosze w strefie drugiej pozaszczytowej. I taryfa G trzynaście, mamy strefa pierwsza dziewięćdziesiąt groszy, strefa druga złoty i siedem groszy, no prawie osiem groszy i strefa trzecia siedemdziesiąt jeden groszy. To są już ceny z opłatami dystrybucyjnymi, które nie będą się zmieniały. Więc jak widać, obniżki są, chociaż w niektórych przypadkach kosmetyczne, no ale jednak troszkę te ceny energii elektrycznej są niższe. <clears throat> Co ciekawe, na przykład w taryfie G dwanaście i G dwanaście W Po uwzględnieniu tej obniżki czy tej pakietu osłonowego w strefach tańszych ceny energii elektrycznej byłyby wyższe niż normalnie w cenniku taryfowym. Jeżeli dobrze zrozumiałem warunki tego pakietu osłonowego, to te ceny są uwzględniane tylko w chwili, kiedy cena cennikowa jest wyższa od tej no, ograniczonej przez pakiet osłonowy. Jeśli ta cena jest niższa w cenniku standardowym, to będą brane pod uwagę te ceny niższe, czyli moje, jeśli dobrze myślę, to w taryfie G dwanaście W w strefie tańszej będzie brana pod uwagę cena z cennika takiego sprzedawcy standardowego i podobnie w taryfie G dwanaście W. Poprawcie mnie, jeśli bzdury opowiadam. Więc jak widać, do końca września cieszymy się niskimi cenami energii elektrycznej, <clears throat> a później będziemy płakać i płacić wyższe rachunki za prąd. I to sporo. I teraz jeszcze jedna uwaga, jedno ostrzeżenie, bo w cenniku Taurona pojawiła się nowa oferta, tak zwana nowa energia, w której Tauron deklaruje, że jeżeli podpiszecie aneks do umowy, to będziecie mieli stałą cenę energii przez dziewięć lat. Czyli podpisujemy aneks do umowy, który zacznie obowiązywać w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego i do lutego dwa tysiące trzydziestego czwartego te ceny energii się nie zmienią. No tak naprawdę nie wiemy, jaka będzie sytuacja na rynku energii, czy te ceny będą rosły, malały, <clears throat> czy coś się z tymi cenami wydarzy, więc to jest taka trochę loteria i wielka niewiadoma, więc dobrze się zastanówcie, czy skorzystać z tej oferty, chociaż jak widać ceny energii elektrycznej są nieco niższe od standardowego cennika, bo na przykład w taryfie G jedenaście standardowy mamy siedemdziesiąt siedem groszy, a w nowym cenniku siedemdziesiąt cztery grosze, więc no, trzy grosze różnicy, tak. W taryfie G dwanaście, G dwanaście W jest podobnie. Różnica to około od trzech do pięciu groszy za kilowatogodzinę. Niby niewiele, no ale na przestrzeni dziewięciu lat może się uzbierać spora oszczędność. Tylko, uwaga, tutaj jest haczyk. Bo nie może być tak, że coś dostaniemy za darmo czy taniej, bo w tym cenniku nowa energia pojawiła się Stawka stała, czyli tak, taki kolejny dodatkowy abonament, który będzie trzeba płacić co miesiąc. Będzie dopisywana ta kwota do rachunku <clears throat> i na, na, w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku to jest trzydzieści jeden złotych i pięćdziesiąt groszy. Czyli nieważne, czy zużyjecie jedną, sto, tysiąc kilowatogodzin, na waszych rachunkach, jeśli zdecydujecie, zdecydujecie się na cennik Nowa Energia, przez dziewięć kolejnych lat będzie się pojawiało co miesiąc kwota trzydzieści jeden pięćdziesiąt. I teraz zobaczcie, jeżeli zużycie, zużywacie mało energii elektrycznej, to w ciągu roku zapłacicie tylko samych tych opłat stałych, dodatkowych, które są w tym cenniku, trzysta siedemdziesiąt osiem złotych. A w ciągu dziewięciu lat będzie to kwota trzy tysiące czterysta dwa złote. Tylko za to, że korzystacie z tego niby promocyjnego cennika energii elektrycznej, który jest i, i gwarancji ceny przez dziewięć kolejnych lat. I teraz zobaczcie, zużywacie tysiąc kilowatogodzin rocznie. <clears throat> Obowiązującej obecnie taryfie sprzedawcy te tysiąc kilowatogodzin rocznie kosztowałoby Was tysiąc sto trzydzieści cztery złote. W nowym cenniku kosztowało was, kosztowałoby Was tysiąc dziewięćdziesiąt sześć złotych. Różnica to trzydzieści siedem pięćdziesiąt, ale do tej niższej ceny musicie dołożyć jeszcze te trzysta siedemdziesiąt osiem złotych rocznie opłat stałych, więc jesteście w plecy trzysta pięćdziesiąt złotych. Musielibyście zużywać dziesięć tysięcy kilowatogodzin rocznie, żeby przejście na nową taryfę Wam się opłacało. Bo no nawet więcej niż dziesięć tysięcy kilowatogodzin, bo w przypadku zużywa, zużycia energii elektrycznej na poziomie dziesięć tysięcy kilowatogodzin rocznie bez wsparcia energii z fotowoltaiki, różnica w, ty-, w cenie zakupu energii elektrycznej w nowej taryfie i w tej obecnej taryfie sprzedawcy to trzysta siedemdziesiąt pięć złotych rocznie, czyli tyle, ile trzeba zapłacić opłat stałych z tej taryfy Nowa Energia. Więc moim zdaniem absolutnie nie warto przechodzić na tą taryfę. Po pierwsze, oszczędności są niewielkie, no chyba że zużywacie kosmiczne ilości energii elektrycznej, nie macie fotowoltaiki.
A po drugie, macie stałą cenę energii przez dziewięć lat. Owszem, ceny mogą pójść w górę, ale mogą również spaść. I co wtedy? Będziecie płacili dalej wysokie rachunki, będziecie dalej płacili tą stawkę opłaty stałej, a kiedy ceny energii elektrycznej spadną, to wszyscy, którzy z tej nowej oferty nie skorzystali, będą cieszyli się niższymi rachunkami za prąd. Więc tutaj trzeba być ostrożnym. Jeśli ktoś Wam będzie przedstawiał, że są ceny niższe, że będzie super, hiper, wspaniale, fantastycznie, to weźcie kartkę, ołówek i policzcie, czy Wam się to opłaca. Moim zdaniem jest to nieopłacalna zmiana, przynajmniej na styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy te różnice w cenach energii elektrycznej są niewielkie. I co myślicie o nowych cenach energii elektrycznej? Do września, do końca września mamy jeszcze ceny promocyjne, ale później no, będzie drogo, szczególnie że ten pakiet osłonowy obowiązuje no, do końca lata, tak? A wyższe ceny będą zimą, kiedy sporo osób zacznie ogrzewać swoje domy pompami ciepła i innymi urządzeniami zasilanymi prądem. Więc jeśli ktoś nie ma fotowoltaiki i nie nazbiera sobie odpowiedniej ilości kilowatogodzin czy też złotówek w depozycie, no to będzie miał wyższe rachunki za energię elektryczną. Jeśli ktoś mówi, że teraz nie opłaca się zmieniać taryfy z G jedenaście tej standardowej na tańszą G dwanaście lub G dwanaście W, no to jest w błędzie, bo jak widać ceny w strefach tańszej i nocnej w tych taryfach są różne i ta różnica wynosi około pięćdziesiąt procent. Owszem, tutaj znowu trzeba spojrzeć sobie prosto w twarz, trzeba troszkę przeorganizować swoje życie i nauczyć się korzystać z energochłonnych urządzeń w godzinach, kiedy prąd jest tańszy, tak? Czyli zmywarkę wstawiamy w nocy albo w godzinach, kiedy energia elektryczna w ciągu dnia kosztuje mniej. Yy, nie wiem, chleb wypiekamy również w godzinach nocnych albo w godzinach tańszych i pralkę i wszystkie inne energochłonne urządzenia włączamy w godzinach, kiedy energia kosztuje mniej. No trudno. Koniec lenistwa. Trzeba wziąć się w garść, zmienić trochę swoje życie i dopasować się do zmieniających się warunków, jakie nam dyktują sprzedawcy energii. I jeszcze jedna uwaga. Ceny, które Wam przedstawiłem, to są ceny dla Śląska, a dokładnie dla regionu gliwickiego, w którym ja mieszkam i w którym te ceny obowiązują. Jeśli mieszkacie w innym regionie, to musicie sobie zobaczyć na stronie Taurona, jak, jakie ceny będą obowiązywały Was <clears throat> przez pierwsze dziewięć miesięcy roku dwa tysiące dwudziestego piątego, a później o ile wzrosną one w październiku, listopadzie i grudniu, po wygaśnięciu pakietu osłonowego. Jeśli ten film Wam się podobał, zostawcie kciuk w górę. Jeśli macie ochotę, zasubskrybujcie mój kanał. A link do strony Taurona, gdzie znalazłem te najnowsze ceny energii elektrycznej, znajdziecie w opisie tego filmu. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o tych cenach energii elektrycznej. Ja Was pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Cześć!